Także trzymałem kciuki za Monte, żeby jeszcze się dostali do tych playoffów. Wyszli z bilansem trzy dwa, także to też nie było łatwe. Więc ostatnio chyba forma taka, no, niestabilna, bym powiedział. Dobra, co się dzieje w tym pistolu? Smoke do okna, wyjście na łoku czterech midem, kicker z mołotowem, więc pewnie palenie za donat i cofka pod B. Aha, atak oknem. Trzy osoby, czyli zobaczcie, taki szybszy split na B. Trzech od okna, jeden od cave'a, jeden od rampy, ale tu dobra ustawka Monte. O, tak Pasji powiem wam, że trochę zbejtował, nie ukrywam. Już gdzieś tam... Y? Hedzik dobry. Dycha złapany. Tak jakby się nie spodziewał ich na blisko. No pistol całkiem ciekawy, tylko chyba dwie osoby do tego okna biegły bez kewa. Pacji jakoś dziwnie się ustawił, nie podobało mi się. Ale tego fraga zdobył jakoś tak bieg pierwszy, a nie wszedł pierwszy, widzieliście? Siemson. Yy, nie wiem, nie mam pojęcia. Będę improwizował na... A, to Demków w tym donacie. Nie spodziewa się zupełnie. O, dziwnie zagrał Artfrost. Nikt mu w ogóle nie patrzył lewej strony, on tak kliknął Hades z pierwszym fragiem. Tu jeszcze była szansa dla Krasnala. Dobry fleszyk w templu. Ciężko będzie wygrać tę rundę. Zobaczcie, że mało granatów po stronie Monte. Ciężka sprawa. No, powiem wam, że w tym donacie Demku strasznie dziwnie zagrał, bo ani nie spotował tego mida, jak zespotował to jakoś tak na, na paznokieć. Ulala. Jeszcze pan Alfa od pleców.
Wbij na G cztery Skins i doładuj konto z kodem matheo, który daje bonus do doładowania i możliwość otwarcia darmowego case'a. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów na stronie wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Co miesiąc są dostępne nowe eventy, w których możecie zdobywać niesamowite nagrody. G cztery Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, P S C, S M S, krypto czy skiny. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem matheo, link w opisie.
Od razu na pewniaka sobie tego Ancienta piknęło. Ustawka w cave'ie, no właśnie, ale jak się gra versus pistole, versus jakiś gorszy buy, to tak jak widzicie na minimapie. Głównie atakuje się od rampy, bo tam te odległości są dużo większe. Jednak w cave'ie... W cave'ie niekoniecznie. Dlaczego podszedł Patsy? Ciekawy. Alfa też trochę soluwa, także jest szansa na wygranie tej rundy jeszcze. Artfrost jeszcze ze smokiem, nigdzie nie dorzucił. No, powiem wam, dwa na jeden. Łupka wcelowana. Wie, że na pewno bez defa. Artfrost wie, że Krasnal na pewno bez defa. No i cyk, widzieliście. Runda w ogóle, kto spierdzielił w tej rundzie? Jeżeli chodzi o stronę Parivision? Patsy. W takiej sytuacji, po co on podchodzi tego cave'a? Totalnie niezrozumiałe.
I zobaczcie, jakie łatwe wejście dla Parivision. Wejść na B S B wcale nie jest tak trudno, wystarczy dorzucić tak jak widzicie, smoke długa, smoke short, molotov filar i jest wejście, ale żeby utrzymać ten B S, to już trochę, to już trochę trudniej. Krasnal z fragiem w cave'ie, dycha z fragiem na B S-ie. No tak Parivision, powiem wam, że zajęło to bardzo łatwo, ale już tak jak mówię, z utrzymaniem tarapat. Zobaczcie, że tym razem nikt zupełnie nie zaczął w cave'ie. Próba skrótu B S A, chyba dlatego właśnie nikt nie zaczął w cave'ie, bo Krasnal miał dobrego respa, żeby skrócić dychą, z dychą, także pomysł całkiem niezły. Ale tutaj Belczonok. Dobrze ustawiony. Wyczaił, co się dzieje. Tutaj chyba zespotował. Właśnie. Tu będzie szybki refrag z B S A. trzy na trzy. Hades z zawóbką od długiej. Jak wygląda sprawa z, de z defem? Bo tutaj w sumie na tej minimapce wygląda na to, że tego defa po stronie Monte nie ma. Hades z ważnym fragiem. Odsmokowany cave. Pasi spróbuje coś tam poskanować. Nic więcej za... raczej tutaj zrobić nie może. No, w ciężkiej sytuacji Parivision. Żartowałem. W świetnej sytuacji Parivision. Pasi z dwoma fragami. Jeden, jeden tym skanem. Hmm. Warto było po niego biegać, raczej warto było osłaniać tą osobę, która powinna broić bombę. Także widać, że to będzie jakieś szybsze podejście pod A, ale tu Hades, czujny. Dobrze rozkminił, co się wydarzy na mapie. Nie zaczął ani pod B, ani na midzie, tylko właśnie pod A. No i jest entry. Pozycja z TikToka sprawdzona przez Alfę, zespotowany kolejny gracz. Wiedzą też o snajperze na A. I tu Krasnal może być właśnie zaskoczeniem. Bardzo dobra reakcja, dobry. Super Krasnal. Bardzo dobra reakcja. Dobrze przeczytał mapę, odpuścił tego cave'a. Cofnął na mida i tak jak mówiłem, zaskoczył e, swojego przeciwnika w oknie. To tutaj no, z taką małą ilością H P, żeby jeszcze wybiegać i grać agresywnie, tak trochę faceitowo, ale dzięki temu zbejtował na pewno Kejowi. Oj, Kej. Nawet nie musiał wychylać ponownie. Nie, nie zwalniają tego tempa. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Rush. Rush na Krasnala. No, dwa fragi to zdecydowane minimum. Kej dorzuca swojego na rampie. Hmm, trzy na dwa. Nie wiem, co sądzić o tym początku. Czy on jest na korzyść e, Monte? Teoretycznie sytuacja trzy na dwa. Na pewno Kej z fragiem, jednym. Ustawiony głównie pod rampą. Cave odpuszczony, tylko kryty na info. Ale to, co jest ciekawe, to to, że Patsy stoi ze smokiem. Bo odsmokowując, jak masz staka na B S-ie jakąś pozycję, no to, no to zapraszasz tych terrorystów do tego, żeby tych swoich pozycji cofnęli. Niestety, dwa pierwsze fragi, trzy pierwsze fragi dla Parivision. Cave'em już niestety Monte chyba nie podejdzie, rampa odsmokowana. Także z tej rundy, no, powiem wam, że bez strzału. Kolejna łatwa pistoletówka dla Parivision.
Nie sądzę się, nie sądzę, że tu jeszcze może się cokolwiek wydarzyć. To też jest całkiem ważne, zauważcie, że jak teraz Artfrost, na przykład, ee, o kim mówiłem? Artfrost. Jakoś nie wiem dlaczego, ale było tak zimno, mocno wiało, a i tak było dużo ludzi i nie wiadomo dlaczego, ale jakoś dziwnie dużo osób mnie w tym Kołobrzegu wtedy poznało. Nie wiem. Jakoś tak oryginalnie. Ale gościu pokrył okno. Patrzcie. Ale chłop się ustawił. Tam wejść czasami przez smoka, zaryzykować. No i tutaj, zobaczcie, sytuacja dokładnie taka sama jak miało Parivision. Czy Krasnal popełni ten sam błąd i podejdzie pod cave'a? Tutaj co prawda nie ma ustawki, ale tak jak mówiłem, tam na pewno nie można podchodzić, trzeba to dać graczowi z właśnie, z B S U B zająć jako pierwszemu. Dokładnie o tym mówiłem. I dopiero wtedy Krasnal zajmuje sobie cave'a, albo nawet już niego nie idzie, bo wie, że jest czysty i już pomaga bardziej gdzieś tam na midzie pokryć jakieś pozycje. Także no, Krasnal w tej sytuacji bezbłędnie. Nie to co Parivision. Fragi Hades, jeszcze może uda się zabić tą awupkę. Na jak? Źle wcelowany Artfrost znowu. Hades z trzema fragami na czystym eko, A W P podniesiona, A W P stracona u Parivision.
You're the ones that are thinking about a solution.
Yeah, and it's uh, weird considering how the game has looked so far. Surely Belchenok realizes the possibility of the boost.
Oh!
Oh, no. Alpha goes rushing in again, and it doesn't work out. Krasnal has bested him on a number of occasions in that position now. five v three goes Monty's way.
It does. Kicker invested to the fight, but two kills going their way simultaneously.
Oh.
It's all about the timing, though. And Kane knows he's got it. He's just gonna walk past. Does Kicker realize? Absolutely not. Tunnel vision. That could seal the deal in Artfrost. That's the sound cue that's gonna give it away.
Oh.
Actually able to turn around in time. That's lightning quick.
Oh, Hades will eventually take him. So it's all down to Belchenok and on Demka. Hades just needs to make sure he stays hidden behind the pillar. He's getting a little bit closer to going down here. Does need to be careful. But now they're playing Ring Around the Rosie.
Oh!
Dokładnie. Bardzo dobra decyzja Keja. Co tu się wydarzy? Na pewno słyszał gościa w oknie. I teraz. Zobaczcie, że Hades już rotuje. Zobaczcie na minimapie, co się dzieje. Hades rotuje sobie pod B S B. Uff. Hades z ważnym fragiem jeszcze na Heavenie. Mogą się nie spodziewać Alfy, no ale skąd on może przyjść? Zobaczcie, że Kei głęboko odsmokował już respo C T, więc na pewno będą się spodziewać gracza z P S-ów. Nie, no tutaj super runda. Fajne zagranie. Oj, wydaje się, że mapka wpada w tym momencie na konto drużyny Monte. No, powiem wam, tak jak mówiłem, dziewięć rund po stronie Parivision, z tego cztery rundy wygrane dzięki pistoletówce i Jeszcze po smoku i Mołotow u Hadesa. Dobry boost. Dobry boost Parivision. Zaskoczony Hades. Minus jaki był tego, że Hades zginął? Monte straciło Mołotowa. Poza graczem stracili jeszcze Mołotowa, ale dobrze dorzucony smoke. Jeden dorzucony na B S. Ulala, jak tak Patsy będzie strzelał, to powiem wam, że żaden smoke tutaj nie pomoże. Trzy heady od Patsiego. I to dwa w takim całkiem ładnym stylu. Na strefie. Jeszcze zespotowany Demku. No, Patsy jeszcze tutaj poszuka. Po tych trzech fragach na pewno zgłodniał. Cztery heady. Cztery heady od Patsiego. No do, dobrze zaczął tą mapę. <clears throat> Na powoli. Gracze Monte, czyli typowe Vertigo. Przeczekanie tych wszystkich granatów i pod A, i pod B. Antyterroryści dorzucają swoje granaty, ale zobaczcie jak Hades. Uuu, jak dobrze już zobaczcie, jak podszedł kei. Zupełnie nie będą się go spodziewać gracze Parivision. Chwilę poczekał i czemu on teraz sobie nie przejdzie? Szkoda, że kei tego zupełnie nie wykorzystał, widzowie. No bo teraz już się będą go spodziewali. Hmm, nie fajnie. Dorzucili Mołotowa za plecy. Fajnie, że chwilę sobie przeczekał. Ale czemu od razu nie zagrał agro? Wydaje mi się, że to były dwa łatwe fragi dla Keja. Gdyby się odważył, jestem przekonany, że Krasnal na milion procent by z tego skorzystał. Ale tym razem Krasnalito defensywnie, bo z bombą. Hmm, ale dziwna zagrywka Demku. Dycha z, z, z refragiem. No i to już wygląda jak taki... Hmm, próba zrobienia fraga, ale jak tego fraga nie będzie, no to już wtedy od razu wycofa się Belczonok i powinien tą giwerę chować. Niekoniecznie. Motyw dorzucony. Zdąży uciec? Nie zdąży uciec Alfa. Bardzo fajnie. Jeszcze jest Belczonok. Dobrze, że tylko z jednym fragiem, bo tu potencjał był co najmniej na dwa, powiem wam, jakby mu siadło. Artfrost jeszcze z fragiem. Dopalony na tej pozycji, będzie musiał uciekać, ale chyba wybrał złą stronę, powiem wam. U... A może i dobrą. Nie spodziewałem się w ogóle dopiero teraz. O, no Krasnal ma na pewno przewagę pozycji. Ciężko będzie Artfrostowi wygrać za W P ten duel. Zdziwię się, jeżeli on to wygra, powiem wam, za W P. Ty wygrał, jeszcze bez defa, rozumiesz? Deus, no ja mógłbym mieć podobną opinię, ale musiałbym pooglądać trochę więcej meczów. Ale zobaczcie, jakie przyspieszenie dycha z, z trzema fragami w ogóle steka. I sto H P na jego koncie? Nie, myślałem.
Jeszcze gdzieś tam wysadzony przez Patsiego, ale nie wiem, co on zrobił. Mam nadzieję, że będzie powtórka, bo widzieliśmy tylko dorzucone granaty i full flasha na japie. Raczej po, po dorzuceniu jakichś, jakichś granatów, może fragu na, na A od snajpera. O! I teraz. Teraz zobaczcie, że Hades mniej więcej powinien się uaktywniać. Czyli w tym momencie. Trzy fragi. Dwa od Hadesa, jedno od Demku. Easy runda.
Can cover off so much, but Patsy could have the opportunity. In fact, he's already on double stack, and Kei hasn't necessarily seen that. Patsy could go overlooked. We'll have to see. He's going to peek aggressive for it, though, and Hades finds it. Belchenok off angle.
Oh my god.
That one's checked by Hades as well. Every single kill when they entry toward A.
Oh!
Więc tym aktualnie się zajmuję, jeżeli chodzi o C S A, no. Niestety. Hades z pierwszym fragiem, zobaczcie, na flashu. No Hades robi różnicę. I tutaj Krasnal w końcu wziął sobie kolegę do pomocy. Ale znowu, zobaczcie, wychodzi Krasnal, daje heada. No to akurat dobre fragi, dobrze ustawiony, dobrze ustawiona drużyna antyterrorystów. I zobaczcie, teraz Dycha jest takim Hadesem pod A. Jeżeli on czuje, że ma miejsce, od razu sobie podchodzi, od razu sobie agresywnie zajmuje. I totalnie gubi się w tym wszystkim Parivision. Tak samo teraz Dycha. Wyczuł, że, że ma opcję, może sobie podejść, to jest dobry timing, żeby zająć schody, zagrać agresywnie, bo dużo się dzieje na mapie na midzie, gdzieś tam lecą refragi. Trzymaj się, a musieliśmy grać ostatni ten turniej razem i to właśnie był major. Demku z pierwszym fragiem. Czyżby pierwsza pistoletówka dla Monte, widzowie? Na razie trzy z ostrym wpierdzielem. W żadnej nawet Monte nie oddało strzału. Ani na Anciencie, ani na razie na Vertigo. A tutaj w końcu z entry fragiem Monte. Dwa zestawy granatów. Ogólnie ten pistol wygląda identycznie tak jak grało Monte. Okej. Pierwszym fragiem, drugim fragiem. Dokłada jeszcze Demku. Dobra decyzja. No Ultimate też zajebiście gra, ale wiadomo, no nie liczę go w top dwadzieścia, ale mówię, że, że w przyszłości, no robi wrażenie. Ale ja też nie oglądałem ani jednego meczu Ultimate'a. Ja nie oglądam już tych meczów. Bo wszystkie te mecze tier jeden mówiłem wam, że już trochę mnie nudzą. Co, co tydzień są te same mecze, te same drużyny. Jedyne co się zmienia to nazwa drużyny, nazwa turnieju. I dobrze dorzucony fleszek na Krasnala. cztery na dwa. No i ten pik Keja taki trochę nie w tempo, trochę za szybko. Krasnal jeszcze nie pikował. dwa na jeden. Chyba Demku zespotowany przez Artfrosta. Aha, rozumiem. Nie było czasu już na podniesienie bomby. Oby w tej rundzie nic nie odwalić, panowie z Monte. O, niezespotowany Artfrost. Dobrze dorzucony fleszyk. Jeszcze wygoniony z tego gapa gracz Monte i Artfrost. Zobaczcie, jak agresywnie. Nikt mu nie dorzuca żadnych granatów. Właśnie, i to jest ważne. To, co już powtarzam cały czas, że ci gracze na jakimś takim gorszym baju nie kupują smoków.
No gdyby nie te dwa błędy teraz graczy Monte, to zobaczcie, ani nie ma jak odsmokować B S A, teraz gdzieś tam ten smok dopiero podniesiony, ale naprawdę takie wejście jest bardzo utrudnione. O la. Uuu. Full auto śmierci. No i mówiłem, żeby się nic nie odwaliło. I co się stało? Gdzie blokować swoich przeciwników? Można zawsze zablokować jeden B S, a, na, a zestakować drugi. No na pewno tych opcji jest y, bardzo dużo, nie? Jednak z tym dokupionym granatem. Zupełnie się nie spodziewają tych zagrywek. Co? Chciałbym tak zrobić chociaż raz w życiu, nie? Na botach. Chociaż na botach. Nie no. What the fuck? Co to w ogóle były, nie? Za fragi. O, aż Steam się ściął. Nie no, wyobraźcie sobie, że jesteś Parivision, nie? I czujesz, dobra panowie, mamy ich, wygraliśmy, teraz grają Forsa, wygramy Forsa, mają eko, więc to jest runda jakby za dwie. Zajebiście, wracamy do tego pojedynku. I nagle gościu przechodzi przez smoka, widzi jednego typa i zabija trzech. Z pięć siedem. Ale zobaczcie, gdyby nie ten smoke, czyli jakby nie kupiony jakiś granat w rundzie właśnie eko, force, cokolwiek, no to takiej okazji na, na taką pozycję, na taką zagrywkę nie miałby dycha. Także zawsze na tych forsach warto dokupować te granaty. No nie, nie ma co grać tego digla z kewem. Lepiej sobie kupić jakąś tańszą, gorszy, jakiś gorszy może czasami pistolet, ale dokupić te granaty, naprawdę. Czy to flasha, czy to smoka. O, żeby tu się jeszcze nie zesrało. jedenaście sześć dla Monte. No, no brawo Dyszkens, no. Było ryzykownie, ale Krasnala raczej nie będą się spodziewać. Właśnie. Easy frag. Zupełnie nie spodziewał się tego Belczonok. Czy spodziewa się jeszcze Hadesa Alpha? Wygląda jakby tak, ale też mądrze Hades, zobaczcie, że nie podchodził od razu. Celował się chwilę. Dobrze. Olas z kolejnym fragiem. Sytuacja cztery na trzy. Dobrze ustawiony K pod A. Ale co z tego? Jak fraga nie ma, jeszcze K. Tempo skrócił, zagrał blisko przy tym smoku. Szybki refrag, no i A całe przejęte. Także teraz Dycha razem z Hadesem mogą się skupić tylko pod środkiem i pod B S M B. No jak z nut. Wycofał się praktycznie pod, pod B S A i skakał sobie na info. Dwie sekundy do końca, no a prosik to możesz no nic nie zrobić. Jeszcze dobity. No i tutaj będzie też dyszki. Test dyszki. Dycha na razie osamotniony pod B, ale widać, że już Krasnal do niego cofa. Zobaczcie, co się dzieje na minimapie. Już cztery osoby tak naprawdę pod B S M B ustawione. Krasnal z pierwszym fragiem. Dycha wcelowany za jedynkę. Dorzuca swojego.
Kolejny frag na alfie. No wygląda to, jakby to był koniec właśnie tej mapki, widzowie. No, jakaś koska, jakaś koska, jakaś koska. Aj. No, nie potrafią się bawić panowie z, z Monte. Ale nie, no, bardzo łatwy meczek to był.